Od 1 stycznia 2024 roku do 31 grudnia 2024 roku do godziny 23:59 wszystkie pojazdy o dwóch osiach, bez podwójnych kół i nieciągnące przyczepy, czyli m.in. samochody osobowe i motocykle, przejeżdżają bez opłat autostradą A1 AmberOne. Procedura przejazdu wygląda jednak podobnie, jak przedstawiono to na niniejszym filmie, czyli na bramce wjazdowej pobieramy bilet, a na bramce wyjazdowej przekazujemy go inkasentowi, który przepuszcza nas, jeżeli spełniamy wymagania kategorii numer 1 lub kategorii 1A. Jak wjechać na płatny odcinek autostrady A1, pobrać bilet i zapłacić za przejazd? Podczas zbliżania się do bramek wjazdowych lub wyjazdowych, czyli punktu poboru opłat, a potocznie mówiąc bramek, od razu zajmij odpowiedni pas i wybierz bramkę dla siebie. Jak to zrobić? Wybierz czynną bramkę. Czynną bramkę rozpoznasz przez symbol zielonej strzałki na ekranie nad bramką. Nieczynna bramka ma czerwony X, czyli krzyżyk. Przez taką bramkę nie da się przejechać. Wybierz bramkę z symbolem pobierania biletu, jeżeli za przejazd na końcu będziesz płacić gotówką lub zbliżeniowo, np. kartą, lub bramkę oznaczoną tylko ambergo, wyłącznie jeżeli masz wykupione płatności automatyczne. Na autostradzie A1 ambergo, wjeżdżając na autostradę, jedynie pobieramy bilet z automatycznych podajników. Opłaty dokonuje się przy wyjeździe. Bilet miej pod ręką przy opuszczaniu płatnego odcinka. Bilet podawany jest z automatycznego podajnika, podobnego do tego na parkingach. Najczęściej bilet wysunie się sam, gdy podjedziesz pod szlaban bramki. Jeżeli bilet nie wysunie się sam, trzeba nacisnąć przycisk znajdujący się przy szczelinie wydawania biletów na maszynie. Podjedź zatem odpowiednio blisko automatu biletowego, aby mieć możliwość sięgnięcia po bilet bez wychodzenia z pojazdu czy otwierania drzwi pojazdu. Wybór bramki zależy zatem od sposobu płatności i tego, czy dana bramka jest w ogóle czynna. Jeżeli płacisz gotówką lub zbliżeniowo, np. kartą płatniczą lub flotową u inkasenta, wybierz czynną bramkę z symbolem inkasenta. Zwróć uwagę na bramki z automatycznymi płatnościami. Jeżeli nie masz takich wykupionych, wybierz czynną bramkę z symbolem inkasenta. Jeżeli masz wykupione płatności automatyczne dla tej autostrady, możesz skorzystać z czynnej bramki automatycznej opisanej tylko ambergo. Nie podjeżdżaj do automatycznych bramek, jeżeli nie masz wykupionych automatycznych płatności. Wtedy możesz zablokować ruch na pasie dojazdowym do tej bramki i obsługa punktu poboru opłat będzie musiała przepuścić Cię ręcznie, co zajmuje czas i stwarza zagrożenie w ruchu, bo zniecierpliwieni kierowcy za Tobą mogą nawet próbować wycofywać.
Podjedź blisko okienka, na tyle, aby móc swobodnie podać inkasentowi bilet, a następnie gotówkę czy przyłożyć kartę do terminala. Po dokonaniu płatności poczekaj na podniesienie się szlabanu i zapalenie zielonego światła. Pamiętaj, nigdy nie wjeżdżaj pod opuszczający się szlaban oraz nie przejeżdżaj przez szlaban otwarty dla innego pojazdu. Szlabany zamykają się automatycznie i w ten sposób możesz dokonać kolizji ze szlabanem. Sposób przejeżdżania przez płatny odcinek autostrady dla płatnych autostrad w Polsce czy za granicą jest bardzo podobny. Najważniejsze jest wybrać odpowiednią bramkę z odpowiednim dla siebie sposobem płatności. Ciekawostka. Niektóre autostrady w Polsce, jak małopolski odcinek autostrady A4 relacji Katowice-Kraków, wymagają uiszczenia opłaty na każdej z bramek, czyli na wjeździe i na wyjeździe. System ambergo na autostradzie A1, podobnie jak videotolling na autostradzie A4, oparty jest na pracy kamer i skanuje numer rejestracyjny pojazdu wjeżdżającego na bramkę automatyczną. Nieczynne bramki z symbolem czerwonego krzyżyka mogą być wykorzystywane przez pojazdy uprzywilejowane lub specjalne. Nawet są na nie kierowane znakami nad bramkami. Obserwuj zatem otoczenie i nawet jeżeli stoisz w korku do bramek, uważaj, czy nie zbliża się taki pojazd. Punkt poboru opłat na autostradzie czasami nazywany jest też miejscem poboru opłat, placem poboru opłat lub stacją poboru opłat. Możemy zatem spotkać skróty jak MPO, PPO czy SCO.